Ci bardzo. A całkowite uniezależnienie się od gazu z Rosji będzie możliwe między innymi dzięki gazoportowi w Świnoujściu, który ciągle zwiększa swoje możliwości. Na miejscu jest Marta Czarnecka-Wojda. Marto, witaj, powiedz, jakie możliwości daje terminal w Świnoujściu.
Te możliwości, czyli przepustowość świnoujskiego gazoportu w tym momencie to ponad 6 miliardów metrów sześciennych rocznie, czyli właśnie tyle gazu gazoport w Świnoujściu może przyjmować. Natomiast kiedy zakończy się jego rozbudowa, będzie to ponad 8 miliardów metrów sześciennych gazu rocznie. Ta rozbudowa i jej dwa najważniejsze elementy to po pierwsze budowa drugiego nabrzeża. Dzięki niemu tutaj w Świnoujściu będą mogły być przyjmowane dwa gazowce jednocześnie, a nie jeden, tak jak do tej pory. Ale co bardzo istotne również, możliwe będzie przeładowywanie gazu w formie skroplonej jeszcze przed procesem regazyfikacji, czyli procesem, który zamienia błękitne paliwo ze stanu skroplonego w stan lotny na mniejsze jednostki, które później drogą morską będą płynąć do kolejnych portów. Ale kolejny element równie ważny to także budowa trzeciego potężnego zbiornika, który zresztą widać za moimi plecami. Te dwa, które działają, które pracują, każdy z nich o pojemności około 160 tysięcy metrów sześciennych. Ten nowy będzie jeszcze większy, bo będzie miał około 180 tysięcy metrów sześciennych. Wysokie na 50 metrów. Ich średnica to około 80 metrów. Jak widać, ściany są już gotowe. Teraz jest budowany dach, który waży ponad 600 ton. Te wszystkie prace mają zakończyć się w przyszłym roku. Tutaj do Świnoujścia mogą i docierają dostawy błękitnego paliwa z najdalszych zakątków świata. Najwięcej jest ich z Kataru i ze Stanów Zjednoczonych. Na trzecim miejscu plasuje się Norwegia, chociaż były też dostawy na przykład z Trinidadu i Tobago czy z Nigeria, więc cały czas zwiększanie możliwości gazoportu w Świnoujściu to jest ten najważniejszy czynnik. Cały czas jego rozwój to gwarancja bezpieczeństwa energetycznego Polski. I tak jak powiedziałam, ta przepustowość już się zwiększyła. Gaz, który ulega procesowi regazyfikacji, czyli jest zamieniany z tego stanu skroplonego na stan lotny i w takiej właśnie postaci jest rozsyłany do sieci gazociągów, ale też na przykład rozwożony, mówiąc tak kolokwialnie, cysternami i takich cystern wyjechało od początku istnienia gazoportu tutaj stąd ze Świnoujścia już ponad 15 tysięcy. Jeżeli mowa o dostawach, to dosłownie wczoraj świnoujski gazoport przyjął kolejną dostawę ze Stanów Zjednoczonych. Na jutro planowane jest przypłynięcie kolejnego potężnego gazowca także ze Stanów Zjednoczonych. Rekordowy pod względem dostaw był marzec, dlatego że świnoujski terminal przyjął aż 5 tankowców, gazowców, a tak wielu w ciągu jednego miesiąca jeszcze nie było. No i szacuje się, że rekordowy będzie również maj. I tutaj warto zaznaczyć, że ta jutrzejsza dostawa będzie 14. w tym roku, 162. już od początku istnienia gazoportu w Świnoujściu, 14., a mamy jeszcze kilka miesięcy do zakończenia tego roku, a dodajmy, że w pierwszym roku działalności gazoportu w całym jego, podczas całego roku przyjęto 14 dostaw, a więc widać, jak te możliwości cały czas systematycznie się zwiększają. No i właśnie Świnoujski gazoport w połączeniu z Baltic Pipe, który będzie uruchomiony, który zacznie działać już w październiku, to ta gwarancja bezpieczeństwa energetycznego. Tam, jeżeli mówimy o Baltic Pipe, poziom prac jest już prawie na finiszu, to już 98-99% prac wykonanych. On zacznie działać w październiku, a pełną przepustowość uzyska w przyszłym roku już w styczniu. Gazociągiem Baltic Pipe co godzinę będzie płynąć ponad 1 milion metrów sześciennych gazu, a ta pełna przepustowość roczna to będzie ponad 10 miliardów metrów sześciennych.
Marta Czarnecka-Wojda wprost ze Świnoujścia, do Świnoujścia, do którego kolejne dostawy gazu dziś się pojawiły, przypłynęły. Bardzo